Siemaneczko, jestem Adyku, a dzisiaj chciałbym was um, się zapytać. Jestem na swoim serwerze Hamachi i chciałbym wgrać plugin na N P C-ów, a chociaż nie umiem, jak wpisuję N P C, oj przepraszam, no, N P C, to nic mi nie wyskakuje. A plugin jest wgrany, um, w której to było zakładce? Um, chyba w drugiej, nie wiem. O, jest. Citizens. E, help Citizens. I tak. E, mi to nie chce działać. Nie wiem. Nie interesowałem się tym. W końcu na moim serwerze Hamachi tego zaczęło brakować, więc teraz sobie to sprawdzam. Nie wiem. Pierwszy raz się z tym bawię. No jak widzicie, nic mi nie wyskakuje. Więc ja się tym nigdy nie bawiłem. Jeśli ktoś miałby pomysł, jak to zrobić, um, proszę mi pomagać, to nagro- w nagrodę będzie postawienie go obok mnie. E, tak, teraz jest tu help w nim kanapka, ale jej teraz nie ma. Jestem sam na serwerze, bo jest whitelista. Może kolega wbije, nie wiem. Um, tak. Um, jeśli ktoś by chciał... Oj, przepraszam. E, witam po krótkiej e, przerwie technicznej, no ale mi się coś tu zepsuło. Tak, e, tutaj mamy notch. Pozdrowienia od serwera, stworzy, stworzyciel Minecraft. Tutaj są jego główki. Tak. Um, e, większość moich kolegów ze szkoły to się pytało, czy ja mam jakieś kity. Tak, start. Jest kit taki. Jest też kit V I P. Też jest dużo lepszy. Diamentowy E Q, cały set diaksowy, piętnaście złotych jabłek i trzy bloki diaksowe. Jeśli by ktoś chciał coś takiego zobaczyć, zapraszam. Do podawania, um, jeśli by ktoś chciał mi pomóc w tym, serdecznie zapraszam, um, bo ja chciałbym to jak najszybciej zrobić, a wygrany mi pomoże i ze mną nagra. Więc widzimy się w następnym odcinku. Siemanko!